Mogę tak długo! Tak, moi drodzy, przejrzałam zapiski w każdym ze swoich bujo i segregatorów i biblioteczkę na Lubimy Czytać na Goodreads i z moich obliczeń wynika, że w swoim życiu przeczytałam 155 różnych serii książkowych zaliczanych do gatunku fantastyka, w tym typowe fantasy bądź sci-fi, a przynajmniej tyle z nich zaczęłam, bo niektóre wciąż czekają, aż autorzy napiszą kontynuację. Tak jakbym się oszukiwała, że kiedyś zdążę je nadrobić. I teraz chciałabym opowiedzieć Wam o kilku moich ulubionych seriach, które gorąco Wam polecam, jeżeli jeszcze ich nie znacie, a jeżeli znacie, to swoją miłością możecie dzielić się w komentarzach lub podrzucać tam własnych ulubieńców, których powinnam poznać. Oczywiście w zestawieniu musiała znaleźć się Wojna Makowa, bo tak brutalnej fantastyki z tak szarą moralnie główną bohaterką dawno nie czytałam, bo Rin jest sierotą, wie, w jak kiepskim położeniu się znajduje, więc tak naprawdę zrobi wszystko, by się z tego środowiska wyrwać, będzie się uczyć ponad swoje siły, będzie się przypalać świeczką, co by nie zasnąć przy nauce, zrobi inne, znacznie bardziej zaskakujące rzeczy, byle móc fizycznie dorównać innym uczestnikom. A jak już raz wygra i raz znajdzie się na szczycie, raz spróbuje mocy, no to nie zamierza odpuścić, będzie jej pragnęła więcej i więcej. Także jest to bardzo mocna seria z polityką, z wojną, z prywatnymi utarczkami między postaciami, ale też z walką wewnętrzną głównej bohaterki i mocno, mocno polecam. The Atlas Six na pewno nie spodoba się każdemu. Tutaj trzeba lubić nie dość, że klimaty Dark Academia, to jeszcze taką dość powolną, spokojną akcję, która nie skupia się na strzelankach i pościgach, a na manipulacjach, wzajemnym okłamywaniu się bohaterów, gdzie tym największym plot twistem ma być uświadomienie czytelnika, kto co wie, a nie powiedział innym. Bowiem w tej wizji świata Biblioteka Aleksandryjska nadal istnieje, ale jest magicznie ukrywana przed wzrokiem ludzi, no ale tą biblioteką ktoś musi się zajmować, chronić ją i w tym właśnie momencie zwolniło się 5 miejsc, 5 wakatów na nowych członków tej tajemnej organizacji. Tyle tylko, że w naszym castingu bierze udział szóstka zainteresowanych i niezwykle zdolnych młodych ludzi, w związku z czym będzie się musiała toczyć między nimi walka nie fizyczna, przemocowa, a intelektualna. To będzie bardzo fajne dla kogoś chociaż z takim drobnym zacięciem psychologicznym i z zamiłowaniem do analizowania psychiki i motywacji postaci, czyli mła. Kto obserwuje mnie dłużej, ten wie, jak wielką fanką oryginalności jestem i jak bardzo doceniam, gdy autorzy poza wymyśleniem fabuły kombinują z nią coś więcej, chociażby z narracją. I to jest właśnie powód, dla którego pokochałam trylogię Illuminae, bo właśnie to jest ten przypadek, gdy fabuła Nie reprezentuje nic wyjątkowego, to jest takie sci-fi ze statkami kosmicznymi, czasy, gdy gdzieś w przestrzeni dzieje się wojna, a jednocześnie na tych wspomnianych statkach u pasażerów zaczynają pojawiać się objawy dziwnej choroby. Co jednak istotne, my nie mamy tutaj typowej narracji, a jedynie wydruki z maszyn, komunikaty wyświetlane na ekranach, notatki zrobione przez kogoś na serwetkach. I wiem, że nie każdy polubi się z tego typu prowadzeniem akcji, no ale mi bardzo spodobało się, że nie wszystko jest nam podawane na tacy, że czasem musimy z tych informacji sami posklejać rozsypane puzzle, że jeżeli ktoś na przykład pisze list opowiadając, że pierwszym objawem choroby jest krwawienie z nosa, a na dole kartki znajdują się krwawe plamy, no to możemy połączyć punkty, że no, dana osoba również jest zakażona. Naprawdę bardzo interesujące doświadczenie, szczególnie aktualne w dobie rozwoju sztucznej inteligencji, no bo jest tam taka jedna bardzo myśląca maszyna. Lockwood i spółka. Nie mamy jeszcze wszystkich tomów. Wiem, że piąty pojawi się w styczniu, ale dotychczas wydane bardzo polecam. Powinnam powiedzieć, że to jest seria dla młodszych, ale mówiąc szczerze, sama się na niej świetnie bawiłam, a do najmłodszych nie należę i znam też mnóstwo osób w wieku około 30 roku życia, które również wspaniale spędzili na niej czas, więc to jednak jest cykl bardzo uniwersalny. To są nastoletni łowcy duchów, bo w tym świecie tylko dzieci widzą duchy, więc to one prowadzą agencje detektywistyczne i rozwiązują sprawy morderstw. Mega rozrywka, zabawne teksty. Lockwood jest połączeniem Sherlocka i Kaza Brekkera, także polecajka mocna. Polubiłam także serię o Belladonie. Jej również całej w Polsce jeszcze nie mamy, ale po tym, co przeczytałam, pragnę docenić pomysł. Bo mamy tutaj klimat gotycki i lekko bridgertonowski, poszukiwanie męża dla panien w sukniach i gorsetach, ale będziemy także świadkami morderstw, które spróbujemy rozwikłać. Czy to tyle? No nie. Otóż nasza główna bohaterka ma przedziwną zdolność komunikowania się ze zmarłymi, komunikowania się z samym śmiercią, od którego do tego może pobrać część mocy. Także jest zagadka, jest romans i jest pragnąca siły i władzy dziewczyna. O, nie wyciągnęłam z półki tej serii. Moje patronaty. Trylogia Mara Dyer. Młodzieżowo-paranormalno-thrillerowa historia, którą czytałam lata temu, a teraz przy okazji wznowienia również się nią zachwyciłam, bo Michelle Hodkin stworzyła jakąś taką nietypową mieszankę, z którą się wcześniej nie spotkałam i wykreowała taką bohaterkę, której dosłownie nie idzie zaufać. Przez co ta lektura jest bardzo emocjonująca. Jest to bowiem historia tytułowej nastoletniej Mary, która budzi się w szpitalu, nie pamięta, co się stało, ale od lekarzy dowiaduje się, że wyciągnięto ją z ruin zawalonego budynku, w którym znajdowała się wraz z przyjaciółmi Przy czym jej znajomi tego wypadku nie przeżyli. Ona jednak szczegółów nie pamięta, ma ewidentne zaniki pamięci, co więcej najwyraźniej ma zwidy i halucynacje, no bo ona w ogóle widzi tych przyjaciół gdzieś tam na ulicy. No ale wiadomo, PTSD, tylko że nie do końca. I jako że ona nie wie, co jest rzeczywistością, a jest naszą narratorką, to my też tego nie wiemy. Więc czyta się to fantastycznie, daje mi to vibe takich nocnych godzin od Marty Bijan. Mam co prawda drobne zastrzeżenia co do zakończenia tej serii, bo trzeci tom nie idzie w pełni w takim kierunku, w jakim bym chciała, ale jestem w stanie przyjąć taki obrót spraw i opowiadałam Wam o całej tej trylogii w osobnym materiale. Coś lekkiego i przyjemnego, czyli seria Necrovet, nadal w trakcie pisania. Na ten moment mamy już 3 tomy i chyba będą co najmniej ze 2 dodatkowe. I jest to przeurocza opowieść o magicznych weterynarzach, a dokładniej o nieumarłej pani weterynarz, której pomogą technicy w postaci ludzkiej fauniej, a pomogą w leczeniu, a czasem przywracaniu do życia magicznych zwierząt. Naszymi pacjentami będą zarówno zwykłe pieski, jak i te ze skrzydłami. Zarówno zwykłe gady i ssaki, jak i smoki czy centaury. To jest kwintesencja polskiego cozy fantasy. I o ile w pierwszym tomie każdy rozdział niejako skupiał się na innym przypadku medycznym, tak z każdym kolejnym tomem robi się poważniej, mroczniej, zagłębiamy się w bardziej rozbudowaną historię. No i tutaj też mam patronacik, także oczywiście polecam. Słuchajcie, Black Bird Academy. Wciąż nie wierzę, że zakochałam się w czymś tak szalonym, ale jednak, bo mieszanka to wybuchowa. Trochę w tym Darów Anioła Cassandry Clare, trochę marvelowskiego Venoma, trochę Okna skąpanego w mroku. Bowiem nasza główna bohaterka zostaje opętana przez demona, który teraz siedzi w jej głowie i rzuca sarkastycznymi uwagami niczym ten wspomniany Venom i się zastanawia, kogo tu tym razem zjeść na obiad. A jednocześnie dziewczyna zostaje wciągnięta do tytułowej Black Bird Academy, w której, uwaga, szkolą się egzorcyści zajmujący się łapaniem demonów. I jeden jest bardzo przystojny, w sensie egzorcysta, nie demon. Więc poniekąd to trochę taki romans z księdzem? Nie. Nie, źle to zabrzmiało. No ale szaleństwo totalne, ale jest tak przezabawne, że ja w wieku wtedy podczas lektury prawie 30 lat chichrałam się do tej książki jak mysz do sera. Ale tak totalnie. I na jej temat również powstał osobny film, więc tam Was odeślę. Podobno jestem jakąś niepisaną patronką tej serii, bo <laughs> wiele osób usłyszało o niej u mnie po raz pierwszy i z mojego polecenia czytało, także kiski i lowki za te wiadomości. Oczywiście w tymże zestawieniu musi pojawić się także Brandon Sanderson, chociaż nie ukrywam, z małą gwiazdeczką, bowiem uwielbiam jego chociażby trylogię Z mgły zrodzony. Podziwiam też za tempo pisania i fakt, że on sam się nie pogubi w tych swoich wszystkich rozgrzebanych seriach. Pomysł na magię opartą na spożytych metalach jest super, bohaterowie są super, plot twisty na koniec są super, ale właśnie, o ile pierwszy tom pokochałam, tak w kolejnych odkrywałam, że One są niepotrzebnie tak długie, one są napompowane zbędnymi, często nudnymi scenami, po to, by na koniec dowalić nam jednym zwrotem akcji za drugim, przez co mamy psychologiczny efekt świeżości, czyli kończąc książkę mamy poczucie wow, ale tak naprawdę zapominamy, że przez poprzednie 300 stron się nic nie działo. I chyba, nie wiem, czy to był w drugim czy w trzecim tomie, tak miałam, że dopiero na koniec podjęto pewną decyzję, która doprowadziła do finału, a tak naprawdę można to było zrobić 200 stron wcześniej, tylko jakoś nikt o tym do tej pory nie wspomniał. Także serię mocno polecam, ale sama podchodzę do kolejnych powieści Sandersona z coraz mniejszym entuzjazmem i już bez takiego zaufania. Moja słabość do czarnych charakterów w historiach i do analizowania ich pobudek nie mogła przejść obojętnie obok Vicious, opowieści o dwóch młodych mężczyznach, z których jeden jest zły, a drugi jeszcze gorszy. Trochę to taka książka w klimacie filmu Linia Życia z Julią Roberts, gdzie studenci bawią się w bogów, sprawdzają, co się stanie, gdy ktoś zginie, a potem przywrócą go do życia. Tylko że tutaj okazuje się, że po tym chwilowym przejściu na drugą stronę ten nasz nie do końca nieumarły otrzymuje nadludzkie moce, staje się niemal superbohaterem, co oczywiście nie każdemu się podoba, niektórzy uważają, że jest to niezgodne z koleją rzeczy i takie jednostki należy wyeliminować. Trochę to taka fantastyka, trochę jakieś motywy wiary i religii, trochę przesłanie o moralności i poczuciu bycia nad człowiekiem, ale co ważne, ja polecam przeczytać tom pierwszy i na tym zakończyć, bo niestety kontynuacja pozostawia wiele do życzenia. No moi drodzy, moi drodzy, słuchajcie, Czerwona Królowa, której wznowienia podobne mamy się doczekać niebawem. To jest jedna z tych serii, o której chodziły głosy, że Victoria Aveyard no to w ogóle ściągnęła ze wszelkich możliwych książek, filmów, że tutaj niby królewskie czasy, a tu jacyś X-meni z supermocami wyskakują, ale będę szczera, dobrze wymieszać też trzeba umieć. Pamiętam, że uwielbiałam tę serię, że totalnie zaskoczył mnie plot twist, którego nie mogłam wybaczyć autorce. No i myślę, że przy okazji wznowienia zaznajomię się w wolnej chwili z tym nowym wydaniem, co by trochę wrócić do lat nastoletnich. No i serie, które myślę nikogo nie zaskoczą, bo sentyment do twórczości <laughs> Leigh Bardugo jest moim znakiem rozpoznawczym. Po pierwsze, uwielbiam trylogię Grisha, nie po kolei, nieważne. Mimo że wiem, jakie opinie o niej chadzają, ale słuchajcie, nawet jeśli bohaterowie Alina i Mal są tu irytujący i robią irracjonalne rzeczy, to w trzecim tomie dowiecie się dlaczego, bo to nie byli oni, bo ich prowadziła nadludzka <laughs> siła. Nie będę tutaj spoilerować, odeślę was do odrębnego filmu z analizą tegoż wątku. Ogólnie to jest taka przygodówka z magią, z trójkątem miłosnym, poszukiwanie magicznych wzmacniaczy niczym Horcruxów. No ale już lepszą serią z tego uniwersum jest oczywiście Szóstka Wron, dziejąca się lata po trylogii i ona skupia się już nie tak mocno na magii, a raczej na włamie, napadzie, budowaniu planu. Robi z tego po prostu typowy heist movie.
No i właśnie z tej serii pochodzi uwielbiany tłumnie Kaz Brekker. I tak zachowania postaci są bardzo dorosłe i nijak to nie pasuje do ich młodego wieku. Tutaj autorka chyba chciała złapać dwie sroki wrony za ogon. Czy to dla mnie ważne? Nie. Czy przeszkadzało mi to, aby każdy z tych tomów przeczytać w ciągu jednego dnia? Ani trochę. Dajcie znać, jacy są wasi fantastyczni ulubieńcy. Bardziej dogłębne analizy moich znajdziecie w odrębnych materiałach, o ile takie powstały, do których linki zostawiam w opisie. Tam także moje media społecznościowe. A dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia niebawem.